Nauczyciel oddaje Jasiowi kartkówkę. Zamiast oceny napisał debil. Jaś spojrzał na kartkę i mówi do nauczyciela.
Pan to chyba jest zakochany, bo zamiast wstawić mi ocenę, to pan się podpisał.
Nauczyciel prezentuje dzieciom obrazki zwierząt i pyta, jak zwierzęta się nazywają.
To jest kot.
Mówi Grześ. Bardzo dobrze, a to?
To jest piesek.
Odpowiada Pawełek. Świetnie, a to? Pyta nauczyciel Jasia, prezentując zdjęcie misia. Jasio milczy. Nauczyciel postanawia zażartować. Być może mamusia tak czasami nazywa tatusia.
Niewyżyty buchaj?
Dwóch pijaczków nocą wychodzi z baru, skręca za róg budynku i sikają pod murem. Czego tak cicho lejesz? Bo leję po spodniach. A nie szkoda ci spodni? Nie, bo leję po twoich.
Na babskiej imprezie rozmawiają trzy mężatki. Pierwsza mówi: Wiecie, jak kocham się z moim Zenkiem, to on zawsze ma zimne jajka. Faktycznie, jak ja się kocham z moim Frankiem, to on także ma zimne jajka, odpowiada druga mężatka. Na to trzecia: Wiecie, ja nie wiem. Nigdy nie sprawdzałam, jakie ma jajka mój Jacuś w trakcie stosunku. Po dwóch dniach ponownie się spotkały w tym samym gronie. Trzecia mężatka, ta od Jacka, przychodzi cała poobijana, z potarganymi włosami i ubraniem. Pozostałe dwie pytają się, co ci się stało? Kochałam się z Jackiem, sprawdzam te jego jajka i tak mu mówię. Jacek, ty masz w trakcie kochania tak samo zimne jajka jak Zenek i Franek.